Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Janusza Dziuraweręce, a dzisiaj mamy naprawdę bardzo ważny moment, bo otwarło się okienko transferowe, a my możemy wreszcie zmienić pracodawcę. Zobaczymy, czy pojawią się jakieś ciekawe oferty, bo wreszcie klub się kiedyś zgodzi na transfer. No i mam nadzieję, że jak będzie jakaś fajna oferta, no że trochę te wyświetlenia Janusza podskoczą, no bo obecnie są na dramatycznym poziomie, ale może transfer lekko to poprawi, kto tam wie. Ale chciałbym iść do jakiejś mocnej drużyny. Pamiętajcie, że nie biorę innej możliwości niż gra w Lidze Mistrzów, więc jeśli nie zgłosi się drużyna grająca w tych rozgrywkach, która przedstawi nam ciekawą ofertę, to nici z transferu. Ja nie będę grał tylko w zmaganiach ligowych. Janusz zasługuje na Ligę Mistrzów, a tu nas na razie nie chcą wypuścić, no bo jesteśmy tak dobrzy, że po prostu nie chcą się nas pozbywać, no ale wiecie, no my tutaj nie dyskutujemy, my tutaj narzucamy swoje warunki, my tutaj jesteśmy gwiazdą i tak czy siak wreszcie wymusimy transfer. Mamy się od kogo uczyć, no wystarczy wziąć numer do Dembele, no i od razu transfer wywalczymy, to jest jedna pewna rzecz. No i tutaj czekamy oczywiście na odpowiedź zarządu, obyśmy nie musieli za długo czekać, no bo nie jesteśmy cierpliwymi ludźmi. I ponownie nie chcą nas puścić. No kurczę, zaraz to ja wystukam numer do tego Dembele, bo naprawdę to już przestaje być powoli śmieszne, no. Tutaj domagamy się transferu, a nie tkwienia cały czas w lidze portugalskiej. My tutaj tylko przyszliśmy się lekko odbudować, a nie kontynuować naszą wielką karierę, którą oczywiście chcemy zwieńczyć zdobyciem wszystkiego, co się da, no bo wszystko chcemy zdobyć, no dlaczego by nie? A szczególnie cenna dla nas jest Liga Mistrzów. Kiedyś już zdobyliśmy ją z P S G, ale od tego czasu już trochę wody w rzece upłynęło, no a wiecie, no. Jak cię długo nie ma na szczycie, to o tobie zapominają, więc musimy na ten szczyt wrócić. I tutaj jest wreszcie odpowiedź zarządu, zobaczmy. No i widzicie, postraszysz, że zadzwonisz do Dembele, no i od razu się zgadzają na transfer, bo wiedzą, że tak naprawdę już są na przegranej pozycji. I tutaj czekamy na ciekawe oferty transferowe, zobaczymy, jakie się pojawią, no bo jakieś muszą. Tutaj widzimy, Coutinho przechodzi z Barcelony do Chelsea. Ciekawy transfer. I zobaczmy, pierwsza oferta. Crystal Palace, co to ma być? No czy oni chcą mnie opluć w twarz tak naprawdę, taką ofertę wysyłać wielkiemu Januszowi? No po prostu ta zniewaga krwi wymaga. Nie no, po prostu ja się tego nie spodziewałem, że tak nie szanują naszego wielkiego Polaka rodaka, żeby takie badziewne oferty mu przysyłać. Już to agent powinien odrzucić i od razu wrzucić do niszczarki. Na co my go zatrudniamy tak naprawdę? Miałby człowiek rajole i byłoby zdecydowanie łatwiej. No i tutaj widzimy pięknie osiemdziesiąt sześć overalla, więc jeszcze lepsze oferty powinny być. Chociaż czy mogą być gorsze niż z Crystal Palace tak naprawdę? Gdzie taki bramkarz do takiego klubu? No szanujmy się tak naprawdę. No i jest druga oferta i patrzymy, kto to będzie. De Vrij tutaj widzimy do Barcelony przyszedł. Od Borussii Dortmund. Hm.
Powiem szczerze, całkiem interesująca oferta, no ale w Borussii już byliśmy w karierze Grabarą. Też nie jest to jakaś taka drużyna, nie wiem, za którą by człowiek umierał tak naprawdę. No i czy tam przechodzić? No wiele młodych piłkarzy, no ale czy Janusz chce grać z dzieciakami tak naprawdę? On raczej woli takie mocne drużyny już z doświadczeniem. A poza tym Borussia dopiero trzecia w swojej lidze. Jakby to była liga angielska, to jeszcze by szło wybaczyć, ale jak cię Stuttgart wyprzedza, to wiedz, że z tobą nie jest najlepiej. Odrzucamy tą ofertę i czekamy dalej, no. Czy coś się fajnego pojawi, zobaczymy, no. Nie mamy pewności. Ale czasu jeszcze trochę pozostało, więc mamy nadzieję na coś przyjemnego na pewno. Oczywiście żadnego meczu do tego momentu transferu nie będziemy grać. Nie no, ten menadżer to teraz on nas chce opluć, no. Nie dość, że Sevilla w Lidze Mistrzów nie gra, to jeszcze nam trzydzieści pięć tysięcy chce płacić. Przecież nam na waciki nawet to nie starczy. Taka pensja to w Ekstraklasie, a nie w drużynie, która ma jakieś ambicje tak naprawdę. No Borussia niby też można było przyjąć ofertę, bo gra z Interem, no niby Liga Mistrzów, no ale no i tak z dzieciakami grać, no szanujmy się, my potrzebujemy dorosłych chłopów tak naprawdę. No i tutaj odrzucamy też ofertę Sewilli, bo ich znowu nie ma w Lidze Mistrzów. No i teraz wszystko stanęło na ostrzu noża, praktycznie dziewięć dni do końca okienka. No a my jeszcze nie zmieniliśmy pracodawcy, no może być ta końcówka bardzo ciekawa, więc mam nadzieję, że zakończy to wszystko happy endem, chociaż pamiętacie, było kilka karier, gdzie nie dostaliśmy żadnej oferty, no i kończyło się tym, że zostawaliśmy w danym klubie, czy tam żadnej ciekawej oferty, bo to też można różnie rozumieć. Czasem nie dostawaliśmy w ogóle, a czasem śmieszne oferty, więc nawet ich nie rozpatrywaliśmy na poważnie. Bournemouth. Nie, no nie róbcie sobie jaj, odrzucamy to. I tak byśmy Boruca nie wygryźli, no to po co iść tam w ogóle. No i okej. Czekamy na kolejne oferty, chociaż no, robi się nieciekawie, ale to jest też śmieszne, że Bournemouth chciało nam dać trzy cztery razy tyle co Sevilla, no. Coś bardzo źle świadczy o drużynie z Hiszpanii, że tak nie cenią sobie pieniędzy, które chcieli zainwestować w Janusza naszego wielkiego. No i dobra, chyba w ostatnim dniu okienka będziemy musieli liczyć na ofertę ostatniej szansy. No i boję się, że pojawią się same takie marne, więc no, może nie być ciekawie. A można było jednak iść do Borussii i też się bawić w Lidze Mistrzów. No ale znowu, no nie jara mnie już tam granie. Kiedyś tam byłem w innej karierze, więc chcę jakiegoś urozmaicenia. No a tych ofert jak nie było, tak nie ma. A jest jakaś, zobaczmy, osiem godzin do końca okienka. Z Chelsea, no powiem wam, opłacało się czekać to. To jest naprawdę oferta, którą warto przemyśleć. Ty, z tego co ja pamiętam, to Sporting gra z Chelsea w Lidze Mistrzów, czekajcie. Sprawdzimy. To byłoby ciekawe, tak wrócić do Sportingu bardzo szybko, no. No tak jest, Sporting Chelsea. No to Chelsea znalazła prosty sposób, żeby wyeliminować Sporting, podkupić im Janusza, no. Szanuję za taką inicjatywę tak naprawdę. Trolling level master.
I zobaczmy tutaj inne ligi, jak się znajdują w Premier League. Obstawiam, że z parodystą na ławce raczej nie za wysoko, piąte miejsce. No jak na tego trenera, to i tak sukces tak naprawdę. I trzeba się zastanowić, chociaż nad czym się tu tak naprawdę też zastanawiać. No ostatni dzień okienka i przychodzi taka oferta, godne pieniądze, mocna drużyna, Liga Mistrzów, a do tego coś tam w Premier League też można powalczyć o miejsce na przykład arsenalowe. Ale jaką decyzję podejmę, dowiecie się już w następnym materiale. W tym odcinku to by było na tyle. Napiszcie swoje tak naprawdę, co wy byście zrobili na mojej sytuacji w komentarzach. Poczytam sobie, no i niedługo podejmę ostateczną decyzję. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.